Tutaj także jest 1000 sposobów, żeby zginąć gdzieś tam w tym narkobiznesie, bo nalot policji, bo grupa konkurencyjna, bo narkotyk silnie trujący, toksyczny, uzależniający, bo wreszcie porachunki, bo szereg różnych okoliczności. Więc dlaczego ludzie w to wchodzą? Część z nich nie czuje, że ma realną alternatywę, że dysponuje wyborem. Część osób uważa, że to jest jedyny biznes, gdzie oni mogą zarobić, a co będzie jutro, zobaczymy. Czasami to wynika z braków edukacyjnych, czasami to wynika faktycznie z braku perspektyw. Zobacz, chociażby taki prosty, prosty przykład. Chcemy walczyć z narkotykami. Trump mówi, będziemy walczyć z organizacjami przestępczymi, wpiszmy je na listę organizacji terrorystycznych. Znowu perspektywa walki. Ale jednocześnie nakłada cła, w związku z tym zwiększa atrakcyjność nielegalnych pracodawców, wiążąc ręce legalnym pracodawcom, bo oni są jeszcze mniej atrakcyjni z takimi cłami. Więc zobaczmy, jak dużo jest takich mechanizmów mikro, meco i makrospołecznych, które decydują o tym, że ten rynek narkotykowy się rozrasta.